Przez cały rok akademicki pracujemy na rzecz lokalnych społeczności.
Tworzymy drużyny uczelniane, wyłaniamy liderów.
Sami jesteśmy liderami, którzy chcą zmian i wierzą, że są one możliwe.
Każdy z nas może zmieniać świat.
Planujemy i budżetujemy.
Pracujemy w terenie.
W salach wykładowych.
Na spotkaniach oficjalnych.
I na tych mniej oficjalnych też.
Szkolimy siebie i innych.
Realizujemy projekty.
Często kilka naraz.
Wiemy, czym jest idea zrównoważonego rozwoju.
Znamy koncepcję biznesu odpowiedzialnego społecznie.
Ekologia.
Przedsiębiorczość
i społeczeństwo.
Wiemy, na czym polega współpraca i współistnienie tych pojęć.
Robimy to dla innych.
Robimy to dla siebie.
Raz w roku prezentujemy nasze projekty przed jurorami.
Na konkursie pokazujemy wyniki tego, co osiągnęliśmy.
Nie interesuje nas teoria.
Z dumą prezentujemy mierzalne efekty naszych działań.
Nie boimy się oceny.
My na nią czekamy.
Wiemy, że przedstawiciele biznesu mają wysokie oczekiwania.
Spotykamy prezesów,
członków zarządu,
ważne osoby na wysokich stanowiskach.
Rozmawiamy z nimi.
Radzimy się.
To oni pomagają nam doskonalić naszą działalność.
Mówią o nas perły.
Talenty.
A my o sobie mówimy
Enactus.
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 Entrepreneurship.
Action.
Us.
We are in action.
We are Enactus Poland.
trzeciego czerwca dwa tysiące trzynastego roku
możecie zobaczyć nas w Teatrze Kamienica.
Będziemy gotowi!